Cześć siemanko, jestem Millusz i tak zaczyna się moja historia, dzięki której zbudowałem moją legendę. Moim pierwszym profesjonalnym kontraktem był klub z Bundesligi Arminia Bielefeld i tak zaczęła się moja historia. Arminia Bielefeld poszukiwała napastnika, który chociaż trochę miał przypominać Roberta Lewandowskiego, a ja miałem siedemnaście lat, podpisałem z nimi kontrakt i tak zaczęła się moja historia w tym klubie.
What's going for goal? Oh, he scored! It just had to be! Well, no doubt someone is being given special treatment. Chance!
Co było błędem Arminii Bielefeld, że dała mi roczny kontrakt i w przyszłym sezonie byłem wolnym zawodnikiem.
And another time! Back of the net! A two-goal lead.
Bez klauzuli przedłużenia, bez niczego. Ale co, zacznijmy od początku.
Oh, he's in!
Na początku nie było łatwo przebić się do pierwszego składu.
Shoots! Sticks it away!
Wiadomo, duża konkurencja w klubie, yy, dużo dobrych napastników, dużo starszych zawodników, którzy grali dłużej w tym klubie.
And with that goal comes comfort.
Ale gdy tylko ja dostałem pierwszą okazję, wykorzystałem ją.
Bielefeld produced a lovely sequence of passes there. It's a terrific brand of football to watch, and importantly, it has a strong end product.
W moim pierwszym spotkaniu trafiłem gola i zasystowałem bramkę. I co? Tak zaczął się pierwszy mecz mój. I ten sezon nie był łatwy dla mnie. Miałem wahania formy. Ale co z tego, jak byłem młodym, perspektywicznym zawodnikiem. W tak małym klubie, tak można powiedzieć, który awansował dopiero do Bundesligi niedawno i chciał się utrzymać w niej.
Keeper's got good distance on that.
Rozegrałem kilka spotkań, trafiłem kilka goli.
Needs to get it forward quickly.
Zaliczyłem jeszcze jedną asystę w tym sezonie.
Real chance! It's in!
Moja forma, no nie oszukuję się, jak mówiłem wcześniej, nie była dobra, ale wydaje mi się, że jak na młodego zawodnika
Jim, your thoughts? The poor defending or not, that was a clinical finish. Both the movement and the execution were top drawer.
to było coś. To były liczby, które mogły dać mi lepszy kontrakt w klubie, ale nie chciałem podpisać kontraktu lepszego z tym klubem, gdyż nie czułem się tutaj dobrze. Zawodnicy też nie pomagali. Uważałem, że muszę się przenieść gdzieś indziej i miałem na oku klub, który będzie grał w pucharach w przyszłym sezonie.
To meet it! Creative and striking talent to up their game and, and give this crowd something to cheer about.
I chciałem trafić do klubu, który będzie grał w pucharach.
It's a promising ball.
Kontrakt kończył się w czerwcu, mogłem odejść za darmo, ale Arminia Bielefeld w połowie sezonu zaproponowała mi kontrakt trzyletni na sześćset tysięcy rocznie tak naprawdę.
Shot a goal! It's there! Well, you know, thinking about that, I think they perfected that in the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Nie przyjąłem go. Stwierdziłem, że odejdę z tego klubu, jak mówiłem, nie czułem się tam dobrze.
That was all very well drilled.
Nie pasował mi trener. Nie dawał mi tyle okazji, ile chciałem. Uważałem się, że jestem najlepszym napastnikiem już w połowie sezonu, a moi koledzy z drużyny nie, nie dawali mi tego, co, czego chciałem, nie asystowali mi, nie podawali mi tak bardzo, nie starali się tak samo jak ja.
In straight back. Coming up to half-time, leading. Real chance! Great comes the cross. Goes for goal!
Uważałem, że po prostu nie ma sensu zostania w tym klubie, jak nie pasuje mi trener, nie pasuje mi miejscowość i nie pasuje mi zespół.
It has got through to him. Place.
Wolałem odejść, niż podpisywać i zostać sprzedanym. Powiedziałem to trenerowi, trener się ze mną zgodził. To nie moja wina, że Arminia Bielefeld da mi roczny kontrakt.
Lovely bit of skill there.
Ale co?
Zagrałem, w tym sezonie wystąpiłem w dwudziestu spotkaniach. Wydaje mi się, że to była dobra liczba dla mnie, chociaż chciałem zagrać w każdym meczu.
Out to the danger.
Chciałem zagrać w każdym meczu, ponieważ każdy mecz był dla mnie ważny. W każdym meczu chciałem walczyć o trzy punkty.
Shapes to shoot! They've scored!
Jednak udało nam się wywalczyć zespołem jedenaste miejsce pod koniec rozgrywek. A ja rozegrałem dwadzieścia spotkań w tym i trafiłem w nich dziesięć bramek, dwie asysty. To był dobry sezon w moim wykonaniu, tak mi się wydawało wtedy. Ale jednak, gdy skończył się już sezon, dowiedziałem się, że zostałem wybrany do jedenastki sezonu.
Shoots! Oh my word, my word, that is...
Jedenastki sezonu Bundesligi. Obok Roberta Lewandowskiego, najlepszego strzelcy Bundesligi w jednym sezonie, czterdzieści jeden bramek.
He's got options out wide. Into some space.
Człowiek, który może pobijać rekordy w tym klubie, w Bayernie Monachium.
Can he deliver?
A ja byłem obok niego, dwóch, dwóch polskich napastników w jedenastym sezonu.
Tries a shot! It's off target and by quite a way.
Rozumiecie to?
Could be a...
Yy, ale co było najgorsze?
And a shot!
Nie byłem powoływany do kadry Polski.
Oh, and they really should have been to who's winning the battle in midfield at the moment.
Wydawało mi się, że po moim dobrym sezonie chociaż zostanę powołany na mecze towarzyskie, ale nie udało mi się dostać miejsca w składzie.
Some very impressive pressing in place.
Zająłem siódme miejsce w kwalifikacji strzelców Bundesligi.
Has a pop!
To było dosyć wysoko, ale zająłem to miejsce z kilkoma zawodnikami.
Hits one!
Tak samo jak inne miejsca tam wyżej trochę zajmowali zawodnicy.
Oh, fine stop from the keeper. Oh, that's a sparkling save.
Co mogę powiedzieć?
Absolutely sparkling.
To był mój pierwszy sezon. Pierwszy sezon, w którym się oddałem. Wydaje mi się, że zagrałem dobrze.
Comes the cross.
I co mogę powiedzieć? Już niedługo zacznie się drugi sezon.
Goes for goal!
Ciąg dalszy nastąpi. Widzimy się już w przyszłości. Cześć, siemanko.